Fakty o bocianach, które rozwalą ci system. Bocian to nie jest po prostu duży ptak z długimi nogami i dziobem. To żywa legenda nieba. Wyobraź sobie stworzenie, które rok w rok pokonuje trasę z Europy do Afryki i z powrotem. I to bez jakiejkolwiek nawigacji satelitarnej, aplikacji pogodowej czy zapasowego planu. Tylko instynkt, prądy powietrzne i zdumiewająca precyzja. Rocznie potrafi przelecieć nawet 25 tysięcy kilometrów, czyli więcej niż długość równika dzielona na pół, a robi to z lekkością, jakby wcale się nie spieszył. Bociany startują z Polski, Niemiec, Litwy czy Ukrainy, lecą przez Bałkany, Turcję, Bliski Wschód lub Gibraltar, potem przez pustynię, sawanny i równiny środkowej Afryki. To jedna z najbardziej wymagających migracji w świecie ptaków, a ich trasa jest przekazywana z pokolenia na pokolenie. Młode bociany lecą bez rodziców, instynktownie wiedząc, dokąd mają zmierzać. Mają około 4 kg wagi, ale potrafią wznieść się na wysokość 3000 metrów, a czasem wyżej, tam, gdzie powietrze jest rzadkie, a temperatura spada poniżej zera. W ciągu jednego dnia mogą przebyć nawet 500 kilometrów, wykorzystując prądy termiczne, czyli ciepłe masy powietrza, które unoszą ich jak szybowce. To pozwala piersiom przez dziesiątki minut szybować bez machania skrzydłami, oszczędzając energię i przemieszczając się z gracją, jakiej nie powstydziłby się najlepszy pilot szybowca. Ale to dopiero początek ich niezwykłych możliwości. Bociany są niesamowicie wierne swoim gniazdom. Po miesiącach tułaczki wracają z dokładnością co do kilku metrów na ten sam dach, słup lub drzewo. Jeśli gniazdo przetrwało, bocian wraca i odbudowuje je z taką precyzją i oddaniem, jakby nigdy nie wyjechał. Niektóre bocianie gniazda mają ponad 2 metry średnicy i ważą nawet 2 tony. Budowane latami z patyków, trawy, szmat i czasem nawet plastikowych toreb, stają się konstrukcjami niemal architektonicznymi. Są używane przez dekady. Gdy gniazdo spadnie, bociany potrafią go odbudować w ciągu kilku dni, nie mając rąk, tylko dziób i determinację. W sezonie lęgowym para bocianów potrafi wychować od 2 do 5 piskląt. Każde z nich jest karmione kilkadziesiąt razy dziennie, co oznacza nieustanne polowanie na żaby, ryby, gryzonie, owady i wszystko, co się rusza. W ciągu dnia dorosły bocian może przynieść do gniazda nawet kilkanaście kilogramów pożywienia. To logistyka i fizyczna charówka na poziomie profesjonalnego sportowca. A teraz coś, czego możesz nie wiedzieć. Bociany mają wbudowaną klaskającą komunikację. Nie mają strun głosowych, więc porozumiewają się przez klekotanie dziobem. Potrafią w ten sposób wyrazić emocje, ostrzegać intruzów, a nawet flirtować. To dźwięk, który zna każda polska wieś. W dodatku bocian nie jest samotnikiem.
Tworzy monogamiczne pary, często na całe życie. Partnerzy wspólnie opiekują się gniazdem i młodymi. Ich powrót na wiosnę symbolizuje nowe życie i odrodzenie, a w kulturze słowiańskiej także szczęście i płodność. Do dziś mówi się, że bocian przynosi dzieci, co ma swoje korzenie w przedchrześcijańskich wierzeniach o bocianach jako strażnikach dusz i łącznikach między światem żywych a duchów. Co ciekawe, bociany są też ambasadorami ekosystemów. Ich obecność świadczy o czystości środowiska. Gdzie są bociany, tam przyroda ma się dobrze. Jest woda, są żaby, są pola i łąki, gdzie życie tętni swoim rytmem. Na koniec ciekawostka ekstremalna. W roku 1822 w Niemczech znaleziono bociana z afrykańską dzidą przebijającą jego szyję. Żył z nią, przeleciał cały kontynent, a dzida była dowodem na jego migrację. Do dziś ptaki z dzidami nazywa się Pfeilstorch, bocian z włócznią. Więc następnym razem, gdy zobaczysz bociana na łące, nie patrz na niego jak na ptaka, patrz jak na podróżnika, budowniczego, rodzica, stratega i symbol kultury, bo bocian to nie tylko istota z bajki, to latający cud natury. Pamiętaj, aby zostawić subskrypcję i lajka. Bywaj!